No i proszę popatrzeć, dwudziesty dziewiąty moment, czy trzydziesty, policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czternaście, piętnaście, szesnaście, sześć, osiem, dziewięć, trzy, tak, trzydziesty rządek. Wykonałam w ten sposób, że bez zmniejszania jedno okienko puste, trzy okienka pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, jedno okienko e, puste, później cały tutaj szpalerek pełnych krateczek, nawet nie wiem ile ich jest, ale będzie ich na pewno dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, chyba siedemnaście albo osiemnaście. Jedna krateczka pusta, później mamy trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie i jedna kratka pełna. Policzmy teraz w środku, ile jest pełnych kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. szesnaście jednak. Ok. I możemy już sobie przeskoczyć. Nie wiem, bardzo mi się podoba ta praca, naprawdę jestem zachwycona. Chociaż nie było z nią łatwo, wzór w zasadzie powstawał na bieżąco i korekty ciągłe, za które przepraszam, no ale też wszystkiego, jeżeli nie mamy narysowanego wzoru, a robimy tak w biegu, no to nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć, ale i tak jestem bardzo zadowolona z efektu. Przechodzimy w takim razie dalej i przerzucamy się na drugą stronę.
E, zaczynamy od zmniejszenia tej e, naszej krateczki jednej, tej pustej i oczywiście od razu trzy oczka do góry na pierwszy słupek i robimy dwie kratki pełne. Dwie kratki pełne to siedem słupków obok siebie. Już mam trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i właśnie teraz po tych dwóch pełnych krateczkach robimy jedną kratkę pustą. O, teraz znowu jedna pełna. Czyli robimy jak gdyby odwrotność tego, co zwykle robimy, bo my wypełniamy na kratkach pustych, pełnymi robimy wzorek, a teraz właśnie na odwrót, na pełnych wypełniamy pustymi. O, po tej jednej pełnej krateczce robię kratkę pustą, czyli pomijam dwa słupki, wkłuwam się w trzeci. No i teraz aż do tego momentu przerabiam sobie słupki, a tu będzie okienko puste, pełne i puste na przemian i kończymy o jedną kratkę wcześniej. Ok, trzydziesty pierwszy rządek ukończony. I tak, mamy o jedno zmniejszone, dwie kratki pełne, pusta, pełna, pusta, czternaście pełnych, pusta, pełna, pusta i dwie pełne. Przechodzimy do trzydziestego drugiego i zaczynamy od pięciu oczek łańcuszka. trzy, cztery, pięć. Nawijamy nitkę, pomijam dwa słupki, wkłuwam się w ten kolejny. No i tutaj sobie wykonuję kratki pełne. Będą akurat dwie pełne. Jedna kratka pusta i znowu kratka pełna. I teraz z tej strony zrobię sobie pięć kratek pełnych. Nie, cztery kratki pełne. Cztery kratki pełne to dwanaście słupków obok siebie. A, a no tak, razem z tą będzie pięć, czyli mamy już raz, dwa, trzecia kratka pełna, trzecia. Teraz czwarta kratka pełna, Ojejku, jejku. No niech to. Czwarta kratka pełna. No i piąta pełna. Jeszcze raz pięć kratek pełnych to szesnaście słupków obok siebie. Sprawdźmy, czy tak jest. cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, cztery. Tak, zgadza się. I teraz robimy jedną krateczkę pustą, czyli pomijam dwa słupki, wkłuwam się trzeci. I znowu y, robię sobie pięć kratek pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie. Ja już mam dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, no i szesnaście. I teraz znowu jedna kratka pusta. Nabrałam dwa oczka, pomijam dwa słupki, wkłuwam się w trzeci. O, tak. I muszę dojść do tej, za tą kratkę pełn, pustą, czyli będą to chyba, jak dobrze liczę, cztery krateczki pełne. Tu jest niesymetrycznie niestety, no ale tak już musi zostać. Już nie będę tego e, przeinaczać, chyba że właśnie. A może coś pomyślę. A jednak po głębszym namyśle stwierdziłam, że nie warto, bo wtedy wszystko by nam się rozjechało, więc zostawiamy tak jak jest. Tutaj miałyśmy jeszcze raz jedna kratka pusta, dwie pełne, jedna pusta, pięć pełnych, jedna pusta, pięć pełnych, jedna pusta i teraz mamy cztery pełne. Po tych czterech pełnych robimy sobie jedną kratkę pustą. O. I dalej dwie krateczki pełne, czyli siedem słupków obok siebie. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ok, i ostatni motyw, jedna krateczka pusta. O. I trzydziesty drugi rządek za nami. Za chwilę przechodzimy do trzydziestego trzeciego. Proszę popatrzeć, jak wygląda teraz moja praca. Jest to trzydziesty trzeci rządek i jak go wykonałam. Zmniejszyłam o jedno oczko z jednej i z drugiej strony. Tu mam siedem pełnych krateczek, a siedem pełnych kratek to dwadzieścia dwa słupki obok siebie. Następnie dwie kratki puste, czyli tutaj jedziemy aż do tej pustej krateczki i ponawiamy ją. Następnie mamy trzy okienka pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, dwie krateczki puste i osiem kratek pełnych. I teraz e, wtedy e, w poprzednim rządku myślałam, że coś zmienię i będę kombinować, żeby było symetrycznie, bo mnie to od razu denerwuje, że z jednej jest siedem, a z drugiej jest osiem, więc teraz będziemy trochę oszukiwać. Przerzucimy sobie na drugą stronę i normalnie zaczęłabym właśnie z tego słupka, ale nie. Przejdę sobie na drugi słupek. Już ucinam o jeden. Zostaną jeszcze tylko dwa do ucięcia i wyrównamy sobie wtedy liczbę słupków i z prawej, i z lewej strony, a całość nie straci na, na fasonie, bo będziemy to robić stopniowo, to nie będzie na zasadzie takiego wcięcia. I tu zaczynamy od pięciu oczek łańcuszka. Nawijam nitkę i wkłuwam się w słupek, wykonując słupek po prostu. No i teraz lecimy, kratki pełne. Ja już tutaj nawet nie liczę, bo tak jak powiedziałam, będziemy trochę oszukiwać, żeby wyrównać ilość słupków i z prawej, i z lewej strony. Mam nadzieję, że Panie wiedzą, o co chodzi, a jeśli nie, no to oczywiście można zostawić tak, jak było. To osiem, tych osiem pełnych krateczek z lewej strony. No i trudno, po prostu tak będzie, ale no ja, ja jednak będę tu walczyć. Jeszcze tylko dwa słupki do zniwelowania, więc to nie jest dużo. Więc tutaj dużo, dużo przede mną. O, o. <laughs> No i teraz dochodzimy do krateczki pustej. I co? I tu robimy sobie od tego momentu trzy kratki puste. No i oczywiście coś nie wypala, ale to nie szkodzi. Trzy krateczki puste. Raz, dwa, trzy. Czyli tu pomijam dwa słupki, wkłuwam się w trzeci. I teraz w tym miejscu robię jedną pełną krateczkę, czyli cztery słupki obok siebie, a następnie znowu trzy kratki puste. Raz, dwa, trzy. No i ponawiam sobie krateczki pełne. No, kończę o w tym miejscu, żeby zrobić jedną kratkę pustą przed końcem oczywiście rządku. Więc tu mamy jedną pełną, następnie drugą pełną, trzecią, czwartą, piątą, no i aha, tutaj jeszcze szósta wskakuje. O, i w tym miejscu już wykonuję krateczkę pustą, czyli nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę i zahaczam o ostatni słupek. O, tak, tak to właśnie nam wyszło. A my cały czas będziemy tutaj niwelować po tej drugiej stronie, żeby były identyczne te fragmenty z prawej i z lewej. trzydziesty piąty rządek już skończony. Zmniejszamy o jedno i tu mam trzy pełne kratki, czyli dziesięć słupków obok siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dalej trzy puste kratki, jedna pełna, dwie puste, jedna pełna, dwie puste, jedna pełna, trzy puste. I tu sobie już oszukałam trochę, bo powinnam mieć Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Powinnam mieć dwanaście słupków, mam już jedenaście. O, a ten ostatni zostawiam już nieprzerobiony, czyli do wyrównania już mało co zostało, tylko się zastanawiam, czy tutaj skrócę o jedno, czy tu dołożę ten jeden, jeden słupek, ale myślę, że za jakiś czas jednak tutaj zniweluję. I proszę zobaczyć, dzięki temu, że tak troszkę oszukałam z boku, to jest po prostu idealnie symetrycznie i to cieszy moje oko. Symetria w, w tych szydełkowych pracach jest naprawdę bardzo ważna. I co? Teraz zaczynamy od kratki pustej, czyli nabieram pięć oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nawijam nitkę i wkłuwam się w czwarty słupek. O, i tutaj już sobie po prostu ponawiam krateczki pełne i będą trzy, jak dobrze pamiętam. Pierwsza. Aha, bo to jest ten oszukiwany, więc tutaj nam się nie zgadzają słupki. O jeden za dużo. Powinno być dziesięć, dziesięć w trzech pełnych kratkach, u mnie jest jedenaście, ale już za niedługo wszystko wyrównam, będzie wszystko się zgadzać. I teraz wypełniam ten mostek. Robię tutaj po prostu dwa słupki na mostku i na tej, na tym słupku bocznym również wykonuję słupek. Ok, i teraz robię dalej trzy kratki, e, trzy kratki puste, czyli raz, dwa, trzy. O, jedna kratka pełna, czyli cztery słupki obok siebie, jedna kratka pusta. O, oj, źle wkłułam. Ok. No i teraz znowu kratka pełna. Mhm. Jedna kratka pusta, jedna kratka pełna Ok, i teraz będą trzy kratki puste. Raz, dwa, no i trzy. A teraz dalej robię sobie kratki pełne, trzy kratki pełne, czyli tu powinnam mieć dziesięć. To jest chyba ta strona, gdzie wszystko się zgadzało. Zaraz sprawdzimy. Czyli ja już mam trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, no i dziesięć. Ostatnia jest to kratka pusta. O właśnie, popatrzmy, tak to wygląda. O, na razie tak się prezentuje nasza praca, choineczka właściwie. trzydziesty siódmy rządek za mną i już tutaj sobie wyrównałam po lewej i po prawej. E, czyli tak, zaczęłam e, krateczkę później i mam tutaj trzynaście słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, no trzynaście. Trzy puste, jedna pełna, jedna pusta, jedna pełna, trzy puste i tu też mam trzynaście słupków. Tutaj właśnie oszukałam. Jak ktoś ma dobre oko, to zobaczy, że jeszcze tu powinnam mieć słupek. I mam tutaj trzy, pięć, siedem, dziewięć, dziesięć, trzynaście. Więc już jest idealnie. I teraz sobie przerzucamy na drugą stronę. I teraz sobie zaczynam, po prostu ponawiam. O. A to znaczy nie ponawiam, tylko robię pięć oczek łańcuszka, cztery, pięć i robię kratkę pustą na początek tutaj. Ojej, jej. Ok, mam. A tutaj dalej ponawiam. Właśnie. No, czyli po prostu pełne krateczki. To już będzie trzydziesty ósmy rządek.
O właśnie. I tutaj nad tymi pustymi trzema również robię kratki pełne, czyli dodatkowo dziesięć słupków obok siebie będzie. No, a teraz te trzy zrobimy inaczej niż poniżej, czyli negatyw robimy. Kratka pusta, pełna, no i pusta. A dalej już lecimy z kratkami pełnymi. Krateczki pełne tutaj nam wskakują, tak jak po prawej stronie zresztą. Już nam się tu wyrównało, jeżeli ktoś wyrównywał razem ze mną, oszukiwał przy choince, no to właśnie już teraz jest idealnie. O. I tutaj sobie lecimy z kratkami pełnymi w dalszym ciągu. Tylko pamiętamy o tym, że ostatnia kratka jest kratką pustą. A właśnie. I trzy ostatnie słupki zostały, więc nad nimi robię kratkę pustą. Nabrałam dwa oczka łańcuszka i zahaczam się o ostatni słupek. Proszę bardzo. I tak nam to wyszło w tym momencie. trzydziesty dziewiąty rządek wykonany i mam trzy pełne kratki, trzy puste, pełna, pusta, pełna, trzy puste i trzy pełne. Przerzucam na drugą stronę, rządek czterdziesty. Ale zaczynamy sobie troszkę inaczej niż zazwyczaj, bo tu powinna być kratka pusta, ale żeby nam się wszystko zgadzało, nie robię kratki pustej, tylko po prostu ponawiam, e, ponawiam te trzy kratki pełne, które miałam. O, No nie, nie, nie trzy kratki pełne, to będą dwie, jak teraz patrzę. Mhm, dwie. Dwie kratki pełne, czyli od brzegu mam dwie krateczki pełne, czyli siedem słupków. Cztery, tak, zgadza się, siedem. I teraz już robię krateczkę pustą. O, jedną, drugą, no i trzecią. I teraz kratka pełna, jedna krateczka pełna i w tym momencie robię sobie jedną krateczkę pustą. O, jedną kratkę pełną, jedną kratkę pustą i znowu jedną kratkę pełną. I teraz trzy krateczki puste. Oj, rozdwoiła się nitka. Trzy krateczki puste, niepełne. Czyli nabieram dwa oczka łańcuszka, wkłuwam się w słupek, wykonując słupek. Raz. Ojejku, jejku, jejku. Raz, dwa, no i trzy. A tutaj do końca ponawiam kratki pełne, czyli będą to dwie krateczki pełne. Nie robię kratki pustej na końcu, chociaż powinna być, ale chodzi o to, żeby raz wysmuklić trochę tą choinkę, a dwa, żeby nam pasowało do wzoru. No właśnie. Czyli czterdziesty rządek już jest za nami i mamy dwie kratki pełne, trzy puste, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, trzy puste i dwie pełne.